Babciu, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? Na dzień babci i dziadka zaśpiewamy piosenkę. Poprosimy o piosenkę. I proszę bardzo. O, idzie. Powiedz mi, czy potrafi zrobić Lenka? Tamarko, teraz babciu, ty to zrób. Kamilek. Kamilek. Kubuś. Kubuś. Igorek. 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 Igor, Igor. Aniu. Hania. Ślicznie. Zuziu. Pomachaj rączką. Oliwka, pomachaj rączką do telewizorka. Pięknie. Emilka, pomachaj rączką do telewizorka. Filip. Fabianek, pomacha rączką. Fabianek, pomachaj. Ja już go mam, babciu. Już, już. Ani nie mamy. Aniu. Lenkę też mam. Aniu, pomachaj rączką babci. O. Nie, one już znużone są. To skończymy. Lela też pięknie. Ja pójdę za Lenką. Dobrze. Babciu i dziadku występują dzieci najmłodsze z grupy żłobkowej. Filipek, pomachaj rączką. Igorek, pomachaj rączką babci. Ania, Haniu, pomachaj rączką. Aniu, pomachamy rączką. Lela, pomachaj rączką do telewizorka. Emilka, Oliwka, Zuzia, Kamiluś, Kamilku. <laughs> Ty też. Tamarko, w telewizorku jesteś, pomachaj rączką. Pięknie. A teraz wszystkie dzieci całuski puszczają babci.
I Kubusia, Kubuś. Pięknie, Kubuś. A teraz proszę, Filipek powie wierszyk babciu, babciu, głośno. Babciu, coś ci małe serce tylko mam, a w tym sercu głośno róży kwiat, babciu, żyj. Brawo dla Filipka. I wszystkie dzieci śpiewają babci i dziadkowi 100 lat. Głośno. 100 lat, lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto? Babcia i dziadziuś. Tamarka, śpiewaj 100 lat babciuni. Pięknie. Zuziu.
Mama.